Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na przesłanie z kart na tydzień od osiemnastego do dwudziestego czwartego października. Zacznę od znaku barana. Czytanie będzie krótkie, z jednej karty. Co tutaj? Barany będą miały powody do zabaw, do uciechy, też do spotkań towarzyskich. Jakieś miłe zaproszenie tutaj w tym tygodniu może Was ze strony innych osób spotkać. Jeżeli nie będzie to impreza towarzyska, to na pewno będą jakieś, znajdą się jakieś powody do świętowania. Czyli generalnie tydzień upłynie Wam w dobrym, w dobrym humorze, <clears throat> w dobrym nastroju, z nastroju nie będzie powodów do zmartwień. Całkiem udany tydzień. Żadnych tutaj ostrzeżeń, także bawcie się dobrze, barany. I dalej idę do byka. Co tutaj? No byk będzie skupiony głównie, karta pokazuje na pracy, na obowiązkach zawodowych. Będzie Was też pochłaniać jakieś może hobby, którym się zajmujecie. W każdym razie będzie ten tydzień bardzo dobrze, ten czas w tym tygodniu bardzo dobrze zagospodarowany. Karta pokazuje też, że będziecie w to, co będziecie robić, będziecie się angażować całym sobą. To też pokazuje, że tutaj nie będzie nic na, jakby to tutaj nie, nie, nie brzmiało brzydko, że nic nie będzie robione przez Was po łebkach. Tutaj mam pełne, pełne zaangażowanie. Być może właśnie to zaangażowanie <clears throat> w tą włożoną pracę zaowocuje w tygodniach przyszłych. Bardzo to dobry czas dla osób, które zajmują się sztuką, zajmują się, może zrobię tak, zajmują się mm, sprawami kreatywnymi, gdzie jest ważna tutaj własna inicjatywa, gdzie jest ważne takie wasze indywidualne pomysły, czyli nie podążanie za jakimś tutaj bycie jedną owcą w stadzie, to też tylko właśnie działania indywidualne. Też jeszcze dodam, że działania samotne przyniosą Wam więcej korzyści niż działania, współpraca z innymi ludźmi. <clears throat> Dalej idę do bliźniąt.
Tydzień od osiemnastego października. Bliźnięta, karty pokazują zainteresowanie płcią przeciwną. Płeć przeciwna będzie zainteresowana Waszą osobą. Nie mówię, tutaj karta pokazuje niekoniecznie, że ktoś Was będzie tam w domu nachodził, ale możliwe jakieś niezapowiedziane odwiedziny osoby, którą lubicie, ale że tak powiem, ta osoba bardziej Was lubi. Czyli tutaj jest kwestia, kto kogo bardziej lubi, ale w każdym razie osoba, która mm, ma jakieś ciepłe uczucia do Was. Może to być y, mężczyzna, y, ale jeżeli jesteście mężczyzną, może to być też kobieta, która gdzieś tam y, darzy Was y, uczuciem. Y, no i tutaj z tej, ze strony tej osoby może paść jakaś propozycja, jeżeli nie matrymonialna, y, to jakiejś współpracy czy robienia czegoś, y, czegoś razem. Tutaj nie ma żadnych zagrożeń, więc karty pokazują po prostu idźcie w to. I dalej mam raka, rak i tydzień od osiemnastego października. <clears throat> Drogie raki, tutaj karta jest bardziej taka ostrzegająca, nakierowująca. Co ja mam na myśli? Mam na myśli to, że w tym tygodniu mogą Was pewne kwestie zaskoczyć tak zupełnie. Coś się może zadziać, czego się nie spodziewacie, no i będzie taka zagwozdka, co z tym fantem zrobić. Może to być sytuacja, z którą do tej pory nie miałyście do czynienia. Gdzieś, gdzie trzeba będzie się wykazać kreatywnością, taka trochę burza mózgów, ale to jakby burza mózgu w zasadzie, bo to Wy będziecie trochę zdani na rozwiązanie tej sytuacji. Działać trzeba będzie szybko. Tutaj nie ma odkładania, nie ma, nie ma czegoś robienia na później, na tak zwane zaś. Także, drogie raki, jeżeli coś Was tutaj zaskoczy, dodam jeszcze, Wy sobie z tym poradzicie doskonale. Chociaż w pewnych momentach może to być jakoś tutaj, to zaskoczenie może być tak duże, że może być dla Was, dla Was trudne, aczkolwiek radę jak najbardziej tutaj dacie. I dalej mamy lwa, lew i tydzień od osiemnastego października. Oj, lwy, tutaj dużo możliwości do wyboru się pokazuje. A jeżeli nie samych możliwości, to sytuacji, gdzie wybór będzie dosyć trudny dla Was. Bo na przykład, to oczywiście jest przykład, macie pracę, ktoś przyjdzie do Was z ofertą, słuchaj, jest świetna oferta pracy, ale z tej obecnej pracy musiałbyś się zwolnić. Czy też na przykład współpraca, jeżeli ktoś prowadzi firmę, to współpraca z innymi jakimiś tutaj kontrahentami Może nie tyle wspólnikami, co osobami, które chcą z Wami wejść w interes. Tych osób może nagle pojawić się wiele, no i oczywiście tutaj będzie pojawiać się sytuacja, co tu wybrać. Tak samo możecie mieć trudność z wyborami w takich codziennych kwestiach. No nie mówię już tutaj takich głupotek typu co ugotować na obiad, nie, ale na zasadzie takiej, komu zaufać, którą na przykład jakąś tam rzecz do domu kupić, jakiś kosmetyk, nie wiem, mogą to być rzeczy dosyć banalne, aczkolwiek mogą Wam sprawiać w tym tygodniu dosyć dużo, dużo trudności, możliwe właśnie wynikać to będzie z tego, z tej mnogości wyboru. Karta nie jest kartą ostrzegającą, ale też pokazuje, że jakby to, ten wybór, jakby się przełamiecie, to przekroczycie pewne swoje jakieś tutaj ograniczenia, granice, może lęki własne. Także warto może coś w tym życiu zmienić. I dalej idę do Panny. Panna i tydzień od osiemnastego października. Co tutaj karta pokazuje, droga Panno, że znajdziesz w sobie mnóstwo siły, znajdziesz, to chodzi też o energię życiową. No jest jesień, prawda, plucha za oknem, mało słońca, ale tutaj Ty aż będziesz, Panno droga, emanować energią. Będzie Ci się chciało w tym tygodniu chcieć, tak można kolokwialnie tutaj powiedzieć. Karta pokazuje też, że warto byłoby się podjąć spraw, które sprawiały Ci do tej pory trudności, czy też może niechętnie do pewnych kwestii podchodziłeś. Karta mówi: rób, działaj, wszystko się uda, na wszystko znajdziesz siłę i to nie tylko siłę taką fizyczną, ale też siłę przebicia, udać się na przykład kogoś do czegoś namówić i to nie będzie nakłonić i to nie będzie takie o, o, obłożone jakimś tutaj wielkim wysiłkiem Twoim, po prostu powiesz i ta osoba zrobi. Bardzo udany tydzień, droga Panno. I dalej idę do wagi. Waga tydzień od osiemnastego października. Drogie wagi, niektóre z Was mogą poczuć, że grunt Wam się gdzieś tam pali, wali pod nogami. Ym, karta dosłownie nie mówi, czego, czego może dotyczyć to takie zawirowanie, czy też brak równowagi. Mogą to być też uczucia. I tutaj mam na myśli, że Jakieś nieporozumienia do tej pory, które jeżeli macie partnera między Wami były, mogą doprowadzić do tego, że poczujecie się niepewnie na zasadzie, co dalej robić, że nie widzicie jakiejś tej sytuacji, wyjścia z sytuacji, tak, czyli rozwiązania. Kwestia też może dotyczyć innych spraw, ale takich, które gdzieś tam one mocno, bo to jest karta emocji, uczuć, te sprawy, które gdzieś tam mocno Wam w sercu ukują, zapadną Was, czy też takie powodujące ból serca, jakieś dylematy na zasadzie takiej, że będziecie musieli, będziecie skłonni, chcąc, nie chcąc, prosić kogoś o pomoc, ale tutaj karta mówi, w tym proszeniu o pomoc nie ma jak najbardziej nic złego, czyli jeżeli masz możliwość, znasz kogoś, kto ci pomoże w trudnej sytuacji, karta mówi, nie wahaj się, bo to może być jakby jedyne, jedyne wyjście. Także trochę, drogie wagi, trudnych spraw przed Wami, ale ja tutaj widzę światełko w tunelu, także wyjdziecie obronną ręką. I dalej mam Skorpiona, Skorpion i tydzień. Tydzień od... Dobrze. Drogie Skorpiony, karta bardzo pozytywna, mówi, że będziecie docenione, podziwiane w tym tygodniu. Ja tutaj mówię, powiedziałabym, że jakaś premia może Wam wpaść, no bo uścisk dłoni prezesa, no okej, okay, to też jest, może Wam Was zmotywować do dalszej pracy, no ale to jednak troszeczkę mało, także powiedziałabym, że w tym tygodniu wszystkie oczy będą zwrócone na Was, ale w tym pozytywnym sensie, że to na przykład w pracy, co robicie, spotka się z uznaniem innych osób, nie tylko szefa, ale też współpracowników. Zostaniecie zauważeni jako ta osoba, na której można polegać. Tak samo jeśli chodzi o kwestie jakiejś przyjaźni, koleżeństwa, też jakby inne osoby docenią to, że coś tam dla nich zrobiłyście w czymś, pomogłyście. Generalnie tydzień takich nagród trochę, ale te nagrody będą raczej takie wypracowane. To nie będzie, że ktoś Wam coś da za nic. Tutaj karta mówi o tym, że to, co w tym tygodniu dostaniecie, to będzie wynikiem Waszej ciężkiej, ciężkiej pracy, która w końcu zostanie doceniona, która Wam się dosłownie mówiąc będzie opłacać. Także bardzo dobry tydzień dla Was, Skorpiony. I dalej mam Strzelca, Strzelec i tydzień.
Strzelec i tydzień. Strzelce drogie, w tym tygodniu przyjdzie Wam trochę pomanewrować, ja bym powiedziała polawirować, użyć wszystkich swoich zdolności, umiejętności, ym, bycie takim człowiekiem renesansu czy też rekonesansu, yy, bycie i osobą empatyczną, i takim dobrym finansistą, dobrym yy, myślicielem, który gdzieś tam główkuje. Będziecie mieli okazję do wykazania się wiedzą. Karta pokazuje, że odnajdziecie się w każdej, w każdej sytuacji, czyli nawet gdzieś w kwestiach takich, w których uważacie się za osoby niekompetentne, czy y, takie, które nie posiadają wiedzy na dany temat, Wy tak uważacie. Inne osoby mogą Was nawet postrzegać jako specjalistę, jako mm, osobę właśnie kompetentną, godną, y, godną zaufania. Czyli bardzo dobry tydzień, bo mm, jeżeli coś tam chciałyście na przykład przeforsować y, na swoją korzyść, ale nie znajdowałyście argumentów, to w tym tygodniu i będziecie dobrze wyglądać i będziecie miały dobrze gadane, czyli jakby wszelkie tutaj takie pozytywne przymioty będą stały, drogie strzelce, po waszej, po waszej stronie. Warto byłoby to wykorzystać. I dalej mam koziorożca. Co tutaj, drogie koziorożce? Karty pokazują, że będziecie miały ochotę podzielić się dobrą nowiną z innymi. Będziecie skłonne do kontaktów, czyli nie zamkniecie się w domu. Nie wiem, na zasadzie praca, dom, praca, dom, ale też może tutaj pokazuje się chęć odnowienia jakiejś znajomości, która gdzieś tam, że tak powiem, umarła poprzez, nie wiem, brak czasu czy jakieś oddalenie. Karta mówi tutaj, że będziecie miały właśnie ochotę na kontakty z innymi ludźmi, na dzielenie się dobrymi nowinami, a co też bardzo ważne, że będzie się czym dzielić, no bo chęć, sama chęć dzielenia się dobrymi wiadomościami, newsami, <clears throat> jeżeli tych newsów nie ma, no to na chęć, chęci pozostanie. A tutaj jest, jest okazja, jest możliwość, jest taka wewnętrzna radość, chęć do świętowania. I tu karta mówi, zwłaszcza jeśli chodzi o kwestie materialne, czy też jeżeli się uczycie, to tutaj też jakby karta mówi o jakichś zasługach, czyli dobrych wynikach w nauce. Jeżeli zdajecie egzaminy, karta też pokazuje, że one się powiodą, będą, wynik będzie po waszej myśli, no i stąd ta chęć dzielenia się dobrą nowiną. Całkiem udany tydzień, koziorożce.
I dalej mam wodnika. No wodnik będzie, możliwe, że będzie dużo podróżował też kart na mniejsze, dalsze odległości. Tydzień będzie bardzo taki zalatany, bardzo ruchliwy. Tutaj nie tyle niespokojny, co może Wam po prostu tak pstryk przelecieć. Nagle był poniedziałek, a już jest niedziela. Karta też pokazuje, że możecie stać się dla kogoś w tym tygodniu autorytetem i to nie chodzi tylko na przykład o Wasze dzieci, czy jakieś tutaj młodsze osoby, ale ktoś może Was uważać za osobę taką poważaną, za kogoś, komu warto zaufać. W każdym razie takie będziecie sprawiać wrażenie, taki tydzień takiego pod, będziecie pod wpływem takiego dużo uroku osobistego będzie Was, o, w ten sposób chciałam powiedzieć. Czyli możecie oczarować, oczarować innych i powiedziałabym też, że dużo uda Wam się załatwić na tak zwane piękne oczy, więc to wykorzystajcie, drogie wodniki. No i ostatni znak, ryby. Te biedne ryby zawsze na końcu. No, biedne ryby nie takie biedne, bo tydzień będzie bardzo udany. Będzie możliwość do świętowania, do jakiegoś zaproszenia się pojawią, czy też spotkania w gronie osób, które znacie, które mm, lubicie, darzycie zaufaniem się pokazuje. No i co tutaj, co tutaj jeszcze? Uważajcie, jedne co się tutaj pokazuje, uważajcie, żeby za dużo tam gdzieś nie plotkować, nie mówić o sobie, może nie obmawiać innych osób, żeby to się jakoś w późniejszym czasie nie odbiło, czyli zabawa zabawą jak najbardziej, miłe spędzenie czasu, ale troszeczkę czasem warto byłoby się, drogie rybki, ugryźć w język. Całkiem udany tydzień. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam również do czytań indywidualnych i do następnego filmu. Pa, pa!